dziesiątego lutego przypada rocznica pierwszej masowej wywózki Polaków na Syberię. Została ona przeprowadzona przez sowieckiego okupanta w nocy z dziewiątego na dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, dotykając głównie osadników wojskowych, w dużej mierze uczestników wojny z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, urzędników państwowych oraz ich rodziny. Z Łomży i okolic wywieziono wtedy ponad tysiąc osiemset osób.
osiemdziesiąt trzy lata minęło od pierwszej wywózki, która mia-, miała miejsce dziesiątego lutego czterdziestego roku, właśnie z tego miejsca, gdzie się znajdujemy. To był dworzec kolejowy i stąd odchodziły kolejne transporty mieszkańców ziemi łomżyńskiej na wschód. No jest to na pewno moment wzruszający, tym bardziej, że wstrząsnęła nami wszystkimi wojna na Ukrainie, gdzie znowu mamy jakby powtórkę z historii. Znowu powtarzają się te same sytuacje, dalej są wywożone dzieci, są niszczone obiekty cywilne, szkoły, teatry. W nieludzkich warunkach są przetrzymywani jeńcy wojenni, więc ludność Ukrainy dostarczy, do, doznaje tych samych cierpień, które mieli Polacy w okresie drugiej wojny światowej.
Naszym obowiązkiem jest pamięć o osobach, które walczyły o naszą niepodległość, które też w nieludzki sposób zostały potraktowane i wywiezione z naszego regionu w głąb Syberii. Pamiętamy corocznie o tych osobach, o ich rodzinach. Pamiętamy o osobach też, które zostały na Syberii. Tam też kolejne pokolenia żyją i widzimy też, że te osoby chcą też wracać, bądź też potomkowie tych osób do, do Łomży.
osiemdziesiąta trzecia rocznica pierwszej masowej wywózki Polaków na nieludzką ziemię upamiętniona została złożeniem kwiatów przed tablicą pamięci zesłanych przez sowieckiego okupanta w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego na nieludzką ziemię, znajdującą się na murach miejskiej hali targowej, oraz złożeniem kwiatów i zapaleniem zniczy przed pomnikiem Sybiraków przy ulicy Katyńskiej, po którym odbyła się msza święta w Sanktuarium Miłosierdzia Bożego sprawowana w intencji Sybiraków i ich rodzin.
No niestety, dziesiątego lutego to data wyjątkowa w historii narodu. To data, którą nie sposób pominąć, nie sposób zapomnieć. Powinniśmy wszyscy dążyć do tego, by kolejne pokolenia otrzymywały od nas spuściznę pamięci o bestialstwie, które, którego dokonał najeźdźca, najeźdźca rosyjski, który deportował Bez powodu dziesiątki, setki tysięcy polskich obywateli tylko dlatego, że wydawało mu się, iż są mu niewygodni. Ta pamięć powinna być przekazywana w domach, w kościele, wszędzie, gdzie tylko się poruszamy i to jest nasze zadanie. Mój tata wraz z całą rodziną też był deportowany. On został wywieziony dwudziestego czerwca, ruszył z Łomży dwudziestego czerwca czterdziestego pierwszego roku, tuż przed wybuchem wojny rosyjsko-niemieckiej. Ale te losy, które dzielił wraz z innymi, którzy już od lutego czterdziestego roku przebywali z daleka od polskich domów, to losy trudne i bardzo tragiczne.
Warunki pierwszej z tych wielkich wywózek Polaków na Syberię były szczególnie tragiczne. Panował ogromny mróz dochodzący do minus czterdziestu stopni. Wysiedlani, zerwani ze snu w środku nocy mieli niewiele czasu na spakowanie swojego dobytku i popędzani brutalnymi okrzykami funkcjonariuszy N K W D byli przewożeni do czekających już na nich bydlęcych wagonów. W wagonach było zimno, a głód i choroby powodowały liczne zgony w czasie trwającego kilka tygodni transportu. Ciała często wyrzucano w śnieg obok torów na pastwę dzikich zwierząt. Było to istne piekło na ziemi. Deportacji na Syberię nic nie usprawiedliwia. To nie była żadna forma walki z politycznymi wrogami, jak się tłumaczyli sowieccy oprawcy. To była perfidna, zaplanowana zbrodnia na polskim narodzie. Jak szacują historycy, w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Sowieci wywieźli na Syberię około dwustu tysięcy Polaków. Łącznie we wszystkich czterech falach masowej deportacji, następne odbyły się w kwietniu czterdziestego roku, czerwcu czterdziestego i maju, czerwcu czterdziestego pierwszego roku. Wywieziono w głąb Związku Sowieckiego około miliona dwustu tysięcy Polaków. Tragedia każdego z nich zasługuje na naszą pamięć. W uroczystościach w Łomży udział wzięli poseł Kazimierz Gwiazdowski, senator Marek Komorowski, wicewojewoda Tomasz Madras, starosta Lech Szabłowski, przedstawiciele wojska oraz Sybiracy i ich rodziny.